Panie sołtysie, panie Adamie, my zgromadzeni tu mieszkańcy Bogucina składamy panu podziękowania za dotychczasową, pełną poświęcenia pracę na rzecz naszego sołectwa. Dziękujemy za rzeczy duże i rzeczy małe, często niezauważane, choć bardzo ważne i robione po to, by ułatwić nam życie, poprawić bezpieczeństwo. Za otwartość na potrzeby mieszkańców, umiejętność słuchania, sumienność, życzliwość i empatię. Za dbanie o dobro naszej wsi i jej rozwój. Za chęć niesienia pomocy innym w trudnych sytuacjach. Za organizowanie ciekawych spotkań i festynów mających na celu integrację naszej społeczności. Za uśmiech i dobrą energię. Za to, że był Pan z nami i dla nas. Sercami jesteśmy z Panem w tym trudnym dla Pana i Pana rodziny czasie. Mamy nadzieję, że za półtora roku Pan wróci i znowu będzie Pan naszym sołtysem. Sołtysem charyzmatycznym, energicznym, bezkonfliktowym, powszechnie lubianym i szanowanym. Dziś za to wszystko, co Pan dla nas zrobił, mówimy:
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!